25 lat temu został uruchomiony polski teleskop w Las Campanas w Chile. Jest położony na wysokości 2400 metrów nad poziomem morza na pustyni Atacama. Dzięki przejrzystej atmosferze naukowcy mogą wykonywać obserwacje ponad 300 dni w roku. Teleskop pozwolił badaczom z Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Warszawskiego pod kierunkiem profesora Andrzeja Udalskiego realizować jeden z największych na świecie projektów obserwacji nieba – OGLE, eksperyment soczewkowania grawitacyjnego. Dzięki tej metodzie polscy badacze odkryli na przykład wiele planet pozasłonecznych. Projekt OGLE zainicjował profesor Bohdan Paczyński, światowej sławy polski astronom pracujący w Princeton University. Oczami polskich astronomów jest ten wspaniały teleskop w Las Campanas w Chile. A co stoi za tą nazwą, panie profesorze? Wiele elektroniki, wiele metrów, kilometrów przewodów.
Oczywiście dobre jest porównanie teleskopu do naszych oczu. Niestety te oczy ostatnio słabo widzą, bowiem epidemia COVID-u spowodowała pozamykanie wszystkich wielkich obserwatoriów. Przede wszystkim do naszego projektu najważniejsze są możliwości obserwacji dużych obszarów nieba. Jesteśmy specjalistami, można powiedzieć, właśnie w obserwacjach na niebie, gdzie jest bardzo dużo gwiazd, rzędu pół miliarda czy więcej. Przełomem jest zastosowanie tak zwanego mikrosoczewkowania grawitacyjnego, metody, która już od lat jest z sukcesami stosowana w badaniach planet pozasłonecznych. Jeśli odległą gwiazdę obserwujemy i jakiś obiekt o określonej masie się znajdzie między nami a tą odległą gwiazdą, no to on niejako ugina promienie tej odległej gwiazdy i tak jak soczewka po prostu skupia światło źródła. Tyle tylko, że to idealne ustawienie musi być tak precyzyjne, że te trzy ciała, czyli odległe źródło, obiekt soczewkujący i my jako obserwatorzy, musimy praktycznie znaleźć się na jednej linii. Prawdopodobieństwo zachodzenia zjawiska mikrosoczewkowania jest rzędu 1 milionowej, czyli w danym momencie można zaobserwować jedno zjawisko na milion źródeł. No więc oczywiście, żeby znaleźć zjawiska mikrosoczewkowania, musimy obserwować miliony gwiazd. My to rzeczywiście robimy, obserwujemy regularnie 500 tysięcy gwiazd i szukamy tych drobnych odchyłek od przewidywanego kształtu zmian blasku przez teorię względności, teorię Einsteina, po to, żeby zobaczyć, czy mamy do czynienia właśnie z dodatkowym ciałem, czyli planetami, które W ten sposób swoją obecność wykazują. Musimy mieć teleskop z dużym polem widzenia, czyli nasza kamera cały czas należy do największych tego typu instrumentów naukowych na świecie. Składa się z 32 indywidualnych detektorów, są takimi najwyższej jakości detektorami astronomicznymi. To są detektory typu CCD. Dziś tego typu detektory używane są w aparatach fotograficznych czy w komórkach. No ale te astronomiczne, te naukowe detektory to jest taka specjalna kategoria, tak wyśrubowane parametry, żeby mogła rejestrować bardzo słabe sygnały. Obserwujemy obiekty rzeczywiście bardzo, bardzo słabej jasności.
Podobno rejestruje kilkadziesiąt odcieni szarości, to prawda?
65 535 poziomów jasności. Obserwacje wykonywane są w różnych barwach, ale odpowiednie filtry wycinają pewien zakres długości fal i w ten sposób możemy obserwować niebo bądź w kolorze czerwonym, bądź w kolorze niebieskim, bądź w kolorze żółtym. Czas takiego jednego zdjęcia nieba jest około 100 sekund, więc nasz utarg każdej nocy, jeśli jesteśmy oczywiście w pełni operacyjni, to jest dobrze ponad miliard obserwacji. Także cały czas jesteśmy jednym z największych na świecie przeglądów nieba. Są też te różne odkrycia w zupełnie czasami różnych dziedzinach astronomii.
Projekt OGLE zainicjował profesor Bohdan Paczyński, światowej sławy polski astronom, który pracował w USA w Princeton University. Zmarłego w 2007 roku uczonego przypomnę w nagraniu archiwalnym. Jego metoda soczewkowania grawitacyjnego pozwala masowo wykrywać planety pozasłoneczne i różne ciekawe zjawiska we wszechświecie. Podczas jednego z ostatnich pobytów w Polsce profesora Paczyńskiego zapytałam o jego fascynację wciąż nieuchwytną ciemną materią.
Znaczy, miałem bardzo wiele różnych pomysłów astronomicznych. Jednym z takich bardziej popularnych okazało się szukanie ciemnej materii poprzez zjawisko tak zwanego soczewkowania grawitacyjnego. Jest tu w Warszawie znakomity zespół, nazywa się OGLE. Główną osobą tego zespołu jest profesor Udalski, pracownik Uniwersytetu Warszawskiego. I on jest jednym z czołowych realizatorów tej idei, prawda, jak szukać te obiekty. Niestety nie dostaje się prawdopodobnie ciemnej materii, to znaczy już w tej chwili wiadomo, że większość ciemnej materii jest niewykrywalna tą metodą.
Czy nie umniejsza pan profesor swoich możliwości?
Nie, nie, broń Boże. Proszę pani, uważam się za bardzo dobrego astronoma, który różne rzeczy <laughs> wymyślił, któremu wiele się udało. To, co tutaj się udało natomiast, no, jest bardzo atrakcyjne, to znaczy w oparciu o te obserwacje ogromnie dużo różnych ciekawych rzeczy udało się otrzymać. Spodziewamy się, że odkryje również planety takie jak Ziemia, ale, no i to jest loteria, prawda?
Okazało się, że niestety nie tędy jest droga do ciemnej materii. Nie dlatego, że metoda jest zła, tylko dlatego, że ciemna materia, ciągle nie wiadomo co to jest, nie jest w takiej postaci, która jest wykrywalna tą metodą.
Ale udało się panu z błyskami gamma.
Błyski gamma są rzeczą całkowicie niezależną. Proszę pani, ćwierć wieku temu odkryto błyski gamma przy pomocy satelitów wojskowych. Całkiem przypadkowo szukano czego innego. Okazuje się, że są to nagłe rozjaśnienia na niebie, trwające kilka sekund.
I nie ma tam UFO czy wojskowych obiektów?
I na pewno nie ma dokładnie wiadomo, że są to obiekty w tak zwanych odległościach kosmologicznych. Prawie na pewno są związane z wybuchami tak zwanych gwiazd supernowych. Nadal nie wiadomo dlaczego.
A do czego na Ziemi można to porównać?
No nie można, bo to jest zbyt potężne, <laughs> żeby cokolwiek na Ziemi można to mieć. Błysk jest w dziedzinie promieniowania gamma, to jest promieniowanie, które powstaje w różnych reakcjach jądrowych.
Fascynujące są te obserwacje kosmosu, odległego od nas, od Ziemi. Czy zdobyta tam wiedza może być przydatna tu, na naszej planecie?
Wielu osób interesuje się różnymi rzeczami tylko dlatego, że są dziwne, ciekawe, coś niezwykłego się dzieje. To może służyć jako narzędzie do badań wszechświata. Żadnych praktycznych zastosowań dla błysków gamma nie widzę, ale kto wie.
Pracuje pan w tym samym miejscu co Albert Einstein w Princeton. Czy niebo wygląda inaczej w Princeton, gdzie pan mieszka od wielu lat, a inaczej w Polsce?
Nie, proszę pani, tutaj niebo wygląda dokładnie tak samo. Wygląda inaczej, dopiero jeżeli się przeniesiemy na półkulę południową. Princeton jest w podobnej szerokości geograficznej jak Warszawa. Wraz z rodziną byłem w Stanach Zjednoczonych, gdy nastąpił stan wojenny. W tej chwili, ja bym powiedział, głównie inercja powoduje, że nie przeprowadzam się z powrotem do Warszawy. Mi się bardzo dobrze pracowało w Warszawie. W tej chwili większość moich współpracowników jest w Warszawie, nie w Princeton. Astronomowie warszawscy postawili nieduży, ale bardzo dobry teleskop w Chile. Spodziewamy się, że odkryje również planety takie jak Ziemia, ale to jest kwestia raczej najbliższych lat.
No właśnie, panie profesorze, odkrycia, którym przypisuje się miano przełomowych w dziedzinie także planet pozasłonecznych, bo przecież odkrycie kilkunastu planet krążących wokół różnych gwiazd. Zespół OGLE ma na swoim koncie największą, liczącą około miliona kolekcję gwiazd zmiennych. Wykrywane są również kosmiczne eksplozje, w których rodzą się i kończą swój żywot kosmiczne obiekty. Dzięki OGLE odkryto planety karłowate w Układzie Słonecznym, a poza naszą galaktyką kwazary odkryto także inne galaktyki i OGLE, jak rozumiem, pozwolił poznać lepiej drogę mleczną. Dużo tych wspaniałości naukowych. Czy OGLE jeszcze może zaskoczyć astronomów? Zatem jakie plany, jakie marzenia w zespole?
No mam nadzieję, że cały czas jeszcze zaskoczymy, i to nie raz. Najważniejszą sprawą w tej chwili jest uruchomienie regularnych obserwacji, no ale trochę tutaj nie zależymy od nas, a raczej od sytuacji ogólnej na świecie. No cały czas analizujemy nasze dane dotychczas zebrane i pomysłów jest na różne takie rzeczywiście przełomowe analizy. Tych pomysłów jest sporo.
Czy w astronomii też sprawdza się powiedzenie, że największe odkrycia są dziełem przypadku, czy jednak przypadek trzeba dobrze przygotować?
Raczej tak. Ja bym był zdania, że chyba jednak trzeba mniej więcej mieć pojęcie, czego szukamy, aczkolwiek no, czasem przypadek pomaga. Myślę, że zarówno jeden, jak i drugi sposób się w rzeczywistości sprawdza.
O sukcesach projektu OGLE mówił profesor Andrzej Udalski z Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Warszawskiego. Usłyszeli Państwo także archiwalną wypowiedź profesora Bohdana Paczyńskiego, uczonego zmarłego w 2007 roku. Profesor Paczyński był pomysłodawcą metody, która pozwala poszukiwać ciekawych obiektów we wszechświecie, także za sprawą polskiego teleskopu w Las Campanas w Chile.